Dzień dobry wszystkim. Witam Was ponownie na tym pięknym krajobrazie, który już kiedyś Wam pokazywałem. Witam się i jednocześnie też żegnam, bo w sumie już wyjeżdżamy z tych pięknych terenów, bieszczadzkich terenów. Ja się, ale to jest pięknie. Więc zatrzymałem się tutaj na chwilę i uznałem, że coś powiem tak od siebie po prostu. I mówię, że jest tutaj pięknie i no wyjeżdżamy, ale na pewno jeszcze tutaj wrócimy, nie raz, więc cześć Bieszczady. Jedziemy do Klaudii, już jestem troszeczkę spóźniony, ale mam nadzieję, że mi wybaczy przez to, że właśnie nagrywam to dla was, żebyśmy mieli jakąś ładną pamiątkę. Jestem już u Klaudii, jesteśmy spakowani cali. Patrzcie, jak to wszystko jest pięknie poukładane. No po prostu Tetris normalnie. Wszystko tu jest tak dopasowane, żeby się nie wylewało z bagażnika, żeby było w miarę stabilne, no i żeby się dało zamknąć. Więc jak zamkniemy, to proszę, wszystko gra. No prawie. Muszę jeszcze to jakoś inaczej ułożyć chyba. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim.
Ja już się w sumie witałem, ale Klaudia się jeszcze nie witała.
Mnie jeszcze nie widzieliście, tak, będziemy dzisiaj wracać do Krakowa.
Nareszcie po tygodniu i w sumie ja się boję.
Ponad tygodniu, prawie 2 tygodnie.
Tak. Kapnęło na mnie. O kurcze.
Boję się, że nasze rośliny będą już martwe. Jestem przekonana, że tak.
Morwy mi najbardziej szkoda.
Ja jestem pewna, że te niebieskie kwiatuszki są już...
A to już... One już nie są niebieskie pewnie. Pewnie brązowe.
One już są wysuszone na pewno.
Ej, ty patrz, coraz bardziej kropi.
No, ale teraz nie jedziemy od razu, tylko jedziemy spotkać się ze znajomymi.
Nie. Tak.
Bo zostawiamy tutaj jednak królika i chomika, żeby się tam nie tłukły, nie kisiły w aucie, czy tam przy nas.
W aucie, tak. I potem jeszcze jak już, że tak powiem, spotkamy się z znajomymi, to wrócimy po niej i jeszcze pojedziemy do mojej mamy, żeby pazury obcięła. <laughs>
Tak, zawsze właśnie obcinanie pazurów. Tatkowi tak szybko rosną.
Masakra. Ej, ty, coraz bardziej pada.
No to będziemy siedzieć tam w środku.
Nie, wiem, tylko aparat.
Aha, dobra, ja wyglądam tak.
<laughs> Proszę. O, jak pięknie. A ja jestem cały na czarno w sumie, więc raczej nie ma. Niestety ładnych przywitek nie będzie, bo coraz bardziej pada.
Nie będzie dzisiaj żadnych ładnych przebitek. Dzisiaj wracacie z nami do Krakowa, koniec, kropka.
Dokładnie. Będziemy tam nagrywać. Gimbalem. Jakieś super fajne ujęcia i w ogóle.
Ale niedługo, wiecie co? Ja już za niedługo zaczynam wykopaliska. Jak wy to będziecie oglądać, to ja już jestem w połowie wykopalisk.
Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy.
<laughs> Bo już teraz bardzo już pada. Także oczywiście musiało się zdać... Jezu, musiało się... Co? Musiała się spełnić tradycja, że zawsze jak umyję samochód, to potem pada. Git? Jesteśmy już. Przyjechaliśmy w końcu do Krakowa i zaraz będziemy szli na balkon.
Nie nagrywaliśmy wam nic, bo nam się nie chciało.
Bo nam się nie chciało. Nagrywaliśmy za to multum Insta Story, więc zapraszamy was na naszego Instagrama tutaj. Bo warto. I co?
Tam się tyle rzeczy dzieje, jesteśmy tam tacy śmieszni.
Przecież... No! Dzisiaj była masakra po prostu.
Żałujcie po prostu, bo mielibyście z nami karaoke.
Taki cringe.
O, dodam to do kółeczka cringe, to możecie obczaić.
No, no.
Także wchodźcie.
Wchodźcie, zachęcamy. Oceniliśmy już nasze roślinki, które są w mieszkaniu, czyli te, co są tutaj i o dziwo żyją. Nie jest źle.
O, najlepsze, ja muszę wam coś pokazać.
Tak.
Ta róża jest tutaj od 2 tygodni, ona jest żywa.
Także jesteśmy w szoku. Pozytywnym. Teraz będziemy wychodzić na zewnątrz i nie patrzyliśmy tam, naprawdę, więc to będzie autentyczne. Klaudia, gotowa?
Jezu, no ja się boję. Jest już ciemno. <gasps> Oj, troszkę nam zdechły rzeczy.
Troszeczkę.
Kurde. Ja mam teraz skarpetki jak Zbyszek, więc trudno. To lawenda. Yeah.
Ej, nie chcę nic powiedzieć, ale róża za to odżyła. <laughs>
What the fuck, nie było nas i róża żyje.
Chyba mamy na nią trochę zły wpływ w takim razie.
To? Jakie jaja, pamiętacie? Pokazywaliśmy, spisaliśmy ją na straty. Ma nowe liście.
Ty już chciałeś, żebym ją wyrzucał. Ej, odsuń się, bo chcę.
No, tu urosła na dole jeszcze.
Co?
Jeszcze jutro wam pokażemy, jak będzie jasno. Ale żyje.
Morwę trzeba podać. Tak, już ma tam jedne suche liście, ale żyje, więc...
Co się stało z pomidorem?
Nie wiem, jakoś się tak dziwnie przywrócił.
No, do światła.
Może, ale ma pomidory. A, jeszcze trzeba go podwiązać, bo patrz, zaraz ten...
No.
Nasza mięta i melisa się bardzo rozrosły, bardzo.
To one już zdechły.
Dobra, no tutaj jednak te niebieskie kwiatki to no... Okej.
Ej, ale reszta żyje.
Ej, a jakbyśmy je podlali?
Chodź, podlejemy.
Ciekawy jestem. Podlejemy, może akurat się jeszcze coś uda. Ej, te żyją, to jestem w szoku.
No. Ja też.
Zwłaszcza tamte, bo tamte to cały czas słońce było.
Też, no. Tak. Ła, ale lawendy mi najbardziej szkoda. Patrz, jak umarła.
No, ale tam kawałek jej żyje jeszcze.
Myślisz, że to odżyje? Ja myślę, że nie.
Jakbyśmy to obcięli?
Ja chcę nową lawendę. Kupujemy nową lawendę.
Oho, ho, ho, ho.
Ej, wow! Myślałam, że wszystko będzie martwe.
O nie.
Co?
Rabarbar.
O nie, zostawiliśmy tu rabarbar na kompot. Fu.
Ty to sprzątasz.
Nie. Idziemy jeszcze do pokoju, do sypialni.
Tak.
Chodź. <laughs> Ty zaświecić światło.
Tam nie patrzcie, tam jest syf. Bo jeszcze wszystkiego...
Ej, to jest suszarka z ubraniami.
Fuck.
Kurde, nie. O nie!
<gasps> Nasz ulubiony bluszcz, ale jeszcze żyje, trzeba go podleć.
Nie! Ja biorę go szybko. O nie!
Shit.
Ej, to nie, to wiesz co?
Co się stało?
On jest cały w tych pajęczynach, jak to się nazywa?
O fuck, widzę.
Mszyce.
<gasps> Widzicie to? Ja, fu.
Mimo że zdechło nam trochę roślin, to ja jestem zadowolona, bo ja myślałam, że wszystko będzie martwe, więc ja się w sumie cieszę.
Ja też.
<laughs> Wieczni optymiści. <laughs> Ja.
Masakra.
Nie, no ja naprawdę myślę...
Po prostu fuksiarze, bo to było tak na spontanie, przedłużyliśmy sobie wyjazd.
No, bo mieliśmy tylko tydzień być w domu i 2 tygodnie wyszły.
Mega.
Witamy w dniu kolejnym, a dla was to jest po prostu ułamek sekundy.
Dzień dobry. A dla nas nie.
No, teraz będziemy szli na zakupy, dlatego że wczoraj nam się nie chciało, mamy pustą lodówkę, nic nie ma.
No.
Nie, są kabanosy od twojej babci.
Nie, od mamy.
A to mam, dobra. Bo zawsze twoja babcia daje i ja tak myślałam, że tym razem też.
Nie, tym razem mama da. Dziękujemy.
I ja oczywiście stoję na palcach. Normalnie jestem tak, ale jestem mała.
Ej, no.
Patrz.
O, masakra.
Teraz możecie zobaczyć, jak ja jestem niska w stosunku do Witka.
Masakra.
Fajnie, bo mogę nosić szpilki jakby co. Ale nie noszę.
Tylko żeby nie za duże. Nie za duże.
<laughs> Nie, nie, i tak nie będę wyższa od ciebie.
No.
No, bo ty się teraz garbisz. No.
Nie garbię się, bo trzymam gimbala i muszę być odchylony do tyłu.
Dobra, pokażemy jeszcze rośliny teraz.
Odżyły.
Niebieskie chyba będą żyły, tak nam się wydaje.
Mi się tak wydaje.
Przycięliśmy je fest, ale mają zielone liście.
No i żywe, więc to najważniejsze.
Ale różowy jeden jest martwy. W nocy tego nie widzieliśmy.
Oj. Dla mnie i tak największym fenomenem jest róża.
Róża, jeju, no.
Jest niesamowita, po prostu. Ona nas nie lubi.
Ewidentnie.
Tyle, po prostu przeszkadzaliśmy jej.
Ściąganie mszyc i wszystko. I na niej były mszyce, jak one zniknęły?
Nie wiem właśnie.
Ale do sklepu was nie zabieramy, bo nie chce nam się nosić tego aparatu. Tak o, na luzie sobie idziemy. Pójdziemy do Ikeły, bo ja chcę kwiatka jakiegoś.
Ty chcesz kwiatka, ja chcę te pachnące takie o.
Świeczki.
I świetnie świeczki, to takie co się wkłada, to o, tak?
Tak? To? No, takie, no.
Żeby wymienić.
O, świeczki ja chcę, no.
Świeczki też możemy wziąć, bo się pokończyły.
Tak, i pachnące jeszcze świeczki.
I ja chcę jeszcze zorientować się w cenie koszy dla mojej mamy. No wiesz, segregację. Takie jak my mamy.
A. Witam na naszym balkonie. Proszę, przejdźmy tutaj. Tutaj jest regał. Tutaj, jak widzicie, wszystko żyje. No to wiecie, zjedliśmy.
Zjedliśmy to.
Tutaj są zielone listki i dzisiaj było kilka niebieskich kwiatków, które odżyły, ale ścięliśmy wszystko, żeby tak sobie rosło. Mamy nadzieję, że odżyje, a jak nie, to się kupi. To jednak jest martwe.
Dokładnie.
Pomidora trzeba podwiązać. Morwa żyje.
Tu jest pranie, nieważne.
Lawenda została obcięta i tak chyba nie przeżyje. Ale może, może. There is hope.
Jest jakaś nadzieja, jest.
I róża jest piękna, nie dotykam jej, bo ona nas nie lubi. No i tam to żyje, tylko muszę oskubać petunię.
I róża ma takie nowe tu, o. Tak, no i jeszcze
No i trzeba petunię oskubać, bo mi się nie chciało dzisiaj. Był taki syf, nawet nie wiecie, jak to było brudno.
taki syf.
Trzeba było pozamiatać, później poodkurzać i później jeszcze umyć podłogi.
Tak trzeba było.
Znaczy, no, wszystko.
Zgadzam się.
Idziemy, dobra. Papa.
Pa.
Zamknę cię.
Ej!
Dobra, chodź.
Mogę? To idę.
Chcę do Ikei na kiełbasę. Też mówicie Ikea?
Nie, nie mówię Ikea.
Uwielbiam. Lista zakupów musi być.
Co? Tak?
I rozpiska na tydzień, ponad tydzień.
Musi być.
Co będziemy jeść?
Dzisiaj tak rozmawialiśmy właśnie z Klaudią i tak jej mówiłem, że to byłoby magiczne, gdyby na przykład udało się stworzyć takie urządzenie, na przykład jakiś taki prostokąt niedużych rozmiarów, gdzie byłaby taka mała klawiatura, na której można byłoby pisać na przykład tą listę zakupów, którą się ma w głowie i w ogóle.
Nie ma, nie istnieje coś takiego.
Ale nie ma szans. Nie w tym wieku. Może gdzieś za 200-300 lat na coś wpadniemy takiego.
Nikt. Ja zawsze chodzę jak starsze babcie, mam kartkę i jeszcze długopis do skreślania. Zawsze tak chodzę i nie chodzę z telefonem, bo nie lubię. I już.
Bardzo dobrze, Klaudia. Trzeba mieć swoje postanowienia w życiu.
Tak.
Dokładnie, dokładnie.
Nagrywam z ręki, nie chce mi się <laughs> nawet wyciągać statywu. Bo...
Jestem zmęczony, bo Klaudia wpadła na genialny pomysł, żeby zamiast takich siat na ręce wziąć takie te duże, takie wiecie, nie wiem jak to plastikowe, ale takie grube,
No, to takie wielokrotnego użytku.
żeby Witek sam sobie to wziął, ale okazało się, że nie wezmę tego sam, bo jest zbyt dużo tych toreb jednak.
Bo... Tak. Bo ja chciałam, żebyśmy wzięli taką jedną ogromną, a Witek wziął kilka mniejszych i mój chytry...
Przepraszam, ale to ty je dałeś, ty powiedziałeś, że te mają iść do samochodu.
No dobra, to jakoś nie sprawdziłam.
No, aha.
Mój chytry plan był taki, że właśnie wezmę tylko jedną taką ogromną i Witek sam będzie niósł ją.
Oj, nie wygląda.
Ej, ten vlog będzie taki...
Dziwne.
No dziwny. Macie raz taki mega luźny. Z ręki to nigdy nie nagrywałam tym aparatem. Tak totalnie bez statywu.
Patrz jak dobrze. Znaczy, mam nadzieję, że się nie trzęsie.
Z ręki wam pokażę, co kupiliśmy. Ten vlog będzie bardzo luźny i dziwny.
Dobra.
Dobra, pokażę wam. Tak o, odwrócę. Zakupów tam jest dużo, ale nie będę wam pokazywać tych jedzeniowych, no bo przecież zawsze jest to samo, więc możecie sobie wyobrazić. O, kupiliśmy melona, arbuza, nektarynki.
Książkę pokażę swoją.
Aha, dobra. To ja wam pokażę, co tu jest. Sorry, jak będzie telepało, trudno. Byliśmy w Ikei. Mojej mamie szklankę, bo jedna jej się rozbiła.
Te takie zapachowe coś. Świeczki. O, nowe były. Ta pięknie pachnie. Witek, nie szeleść.
Ej, no sorry, ale nie mogę znaleźć.
Ta pachnie pięknie lasem i tymiankiem. Ta...
Ja...
Nie mam pojęcia czym, ale też tak świeżo pachnie. Ta jest taka owoce leśne.
Pomięłaś mnie.
I ta jakaś słodka, żeby była, chociaż ta mi się najmniej podoba. Tutaj 100 świeczek i polecam. W Ikei są takie chodniczki do łazienki, my zawsze tam bierzemy i one kosztowały 5 zł, a teraz chyba wiecie przez co podrożały i teraz są za 6, no ale sorry, taki chodniczek za 6 zł.
Tak, to jest książka, którą sobie kupiłem, Studium w Szkarłacie, Artura Conan Doyle'a, Sherlock Holmes, ale chodzi o to, ogólnie nigdy tego nie czytałem, więc nie wiem nic o Sherlocku Holmesie za dużo oprócz filmów, ale najciekawsze jest to, że jedna strona jest w języku angielskim, a druga w języku polskim. Więc będę sobie czytał po angielsku, a potem sprawdzał, czy chociaż cokolwiek zrozumiałem.
Dobra.
Tak trochę się może czegoś nauczę więcej. Dodatkowo mamy taki piękny zeszyt.
Bo mi się podoba.
I drugi taki
Ten był zarąbisty. Z kartą.
Death Note.
Fajny. Żegnamy się z wami.
Tak, żegnamy się. To był bardzo ciekawy dzień. W sumie 2 dni.
2 dni.
Bo jednak ta podróż, potem rozpakowywanie, wnoszenie kwiatki.
Męczące. Jeszcze to było tak, że wstać rano, ogarnąć się, spotkać się ze znajomymi, później wrócić, wnosić to wszystko, rozpakowywanie, Tadek.
Jeszcze królik w międzyczasie.
Ło, no. W ogóle to była chyba najdłuższa podróż.
Strasznie długo się jechało, ale fajnie, bo śpiewaliśmy sobie.
Strasznie długo. Mhm.
W międzyczasie nam się rozładowała MP3, więc musieliśmy podłączyć telefon.
A jeszcze przełożyć kartę pamięci z MP3 do telefonu, a nie było tego do wyciągania, no właśnie.
Igłą to robiłem, masakra. Tak, igłą musiałem to robić, ale było ciężko.
Mhm.
Ale tak strasznie chciałem śpiewać Blaze, Blaze, tak, numa, numa jej, że musiałem.
Numa, numa jej. Numa, numa, numa jej.
Numa, numa, numa jej. I co jeszcze?
A jeszcze jaki pech przy kasie.
O.
Tak, wzięliśmy arbuza, no i nakleiliśmy naklejkę. Okazało się, że wybraliśmy złego arbuza, bo tam, no, ziemniaki wzięliśmy też złe i pani powiedziała, że no ale droższe sobie wybraliście.
No, arbuz. Tak, bo było 15 arbuzów.
I ja już się pytałam, czy nie możemy tych wziąć. No to, że już wezmę te droższe. Nie.
Serio?
No, a chciałam droższe wziąć.
Ja tak latałem, bo najpierw pobiegłem z arbuzem, wróciłem i pani mi daje jeszcze ziemniaki. <laughs> Ja nie.
No. Ech, a ja już za niedługo wykopaliska.
Ech. A ja będę woził Klaudię.
No, ja generalnie, właśnie, bo teraz tak opowiadamy, co u nas.
Oczywiście, że się uda.
Ja generalnie chciałam jeździć autobusami, ale Witek mówi, że mnie nie puści, bo on się nie będzie zarażał.
Ja nie będę się zaraził.
No to wiecie, ja nie protestuję za bardzo,
Oczywiście chodzi mi o to, żeby Klaudia się nie zaraziła, ale muszę jej powiedzieć, że to, żebym ja się nie zarażał.
chociaż to tak trochę głupio, no bo wozić mnie tam na rano, później ty będziesz musiał wracać i później znowu po mnie przyjeżdżać. Ale tyle fajnie, że mam wykopaliska w Krakowie. W centrum Krakowa. Mhm. Nie powiem.
Fajnie, nie fajnie.
Fajnie.
Tak, ale korki.
No dobra, ale ja się cieszę, bo wiecie, zawsze można sobie iść na zapiekaneczkę, na coś.
Ja będę siedział w domu i gotował, pracował.
Więc powiem tylko, że w pobliżu najlepszych zapiekanek w Krakowie będę miała wykopalisko.
Ale ja przynajmniej będę miał o tyle fajnie, że będę się budził rano. To będzie taki mój motywator, bo normalnie to bym pewnie spał do 10 i nic nie robił do 13, bo mi się nie chciało.
Mhm.
A tak to przynajmniej wstanę rano, zawiozę Klaudię, przyjadę, będę musiał coś robić, bo będę wiedział, że zaraz będę musiał jechać po Klaudię, więc będę szybko musiał coś robić. Przyjadę po Klaudię, zjemy i może dalej będę szedł.
Teraz powiem trochę, jak wyglądają wykopaliska. To nie jest tak, że jest się z pędzelkiem, jak to często jest pokazywane na filmach, tylko regularnie zapierdziela się ze sztychówką.
Jak to nie? I ucieka się przed kamieniami jak Indiana Jones.
Tak.
Tak?
Nie.
A, to głupio. A, i robi się notatki, w sensie dziennik wykopalisk się prowadzi.
A to się prowadzi.
I pomiary tachimetrem.
Na moich nie będzie.
No, bo to...
Bo to w zależności, no nasz teren jest jakby płaski, jest dobrze pomierzony, ale na trudniejszych terenach to tak, tachimetr.
Widzisz, jak wszystko wiem.
Mam nadzieję, że w tym roku też coś fajnego znajdę. Bo w tamtym...
O, bo fajkę znalazłaś. Dwie, właśnie miałem powiedzieć, że dwie.
Dwie!
Może teraz też odkopiesz fajki.
No.
Ja się tylko to zastanawiam, też was to zawsze zastanawiało, co ci ludzie musieli robić, żeby gubić fajki w łaźni.
Może. Liczę na to.
Czy przypuszczam, że palić, ale co się stało, że je zgubili i zostały zakopane na paręset lat. Bo ja nie jestem w stanie sobie ogarnąć tego.
Nie, najfajniejsze są latryny.
O, to tam to już w ogóle takie rzeczy się znajduje.
W latrynach można takie skarby znaleźć.
Trochę to dziwne, ale...
Jeju, i co oni tam robili? No to tak jak nam do kibelka telefon wpada, no to też by ktoś co robi telefon? <laughs>
No dobra, no ale jednak...
Właśnie wpadł wam kiedyś do kibelka, mi wpadł, ale wyjęłam i przetrwał.
Minie. Masakra. Dobra, tyle, bo tu już jest 12 minut gadania. I wchodźcie na nasze Instagramy. Miszmasz i Spiekła Rodem.
Miszmasz i z piekła rodem.
I co? Kliknijcie sobie tutaj, albo dajcie to o, tu, tu, nieważne. I tyle.
Bajo.
Bajo.